Słyszysz to, co...
No widzisz to, co słyszysz, no.
Niger, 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 niger.
<laughs> No widzisz to.
Samochód czy pierzynka, ty, no.
Pierzynka, czym jest pierzynka?
Pierzynka. Dobra, ja wchodzę do ligi. Jak wy nie gracie, no to ja idę ćwiczyć kombosy na kianie. Na kianie, na kijance. Kijanka. Kian.
Tam jest kijanka.
A wiesz, że na gondoli młoda para się kłóci, czy do domu pora już wrócić? Chcety albo nie chcety. Czego ciebie, Adam, dzisiaj w szkole nie było?
No bo są rzeczy ważne i ważniejsze.
Rozjebać?
Nie no, żartuję. No bo gościu wykryli u mnie pasożyty, co nie?
No bo.
I mnie brzuch bolał.
Pasożyty w piździe masz.
No właśnie.
Kiana!
Pasożyta mam takiego i tyle. Już wiem, czemu mięśnie mi nie rosną, bo on białko se zabiera i tyle.
Ćwiczymy komba. Pamiętacie, jak to było?
UWE.
To było
WQE i cofasz się do tyłu.
UDW.
WQE i cofasz się pod tureta, ewentualnie RWQE.
No UW, UWQE, UWQE. No tak. Co ty tam powiedziałeś?
No bo to jest kombo Pantona, WQE.
No UWQE, no UWQE. UW.
U, W. Powinienem sobie rozgrzać ręce na czymś, co? Nie zdaje wam się?
Tylko na czym?
No. <laughs> A, no, no, a. No, you know, those who know. Those who know. Już widzę, że nawet bez... Chłopie, bez tego bym nie... No, nie... Czy ja jestem?
No do no, a nie, out of water, dobra, sorry.
No, Still of water, no. Mam się zniszczyć?
No mam się zniszczyć?
Pierdolcie się.
Czemu? Czemu?
Czemu niby muszę iść w nocy?
No właśnie, czemu? Się pytam czemu? Powiedz mi czemu? I patrz, chwilę jest wykorzystywane. To jest GH. To jest jakieś niecałe 17, jak mam alt-taba włączonego, mam 30. Jeśli nie, to ja chłopie, koniec z tą grą i idę jechać w ligę. League of Legends. <clears throat> Ty na TikToku zaobserwował mnie Leszczynka Kleszczynka. I am Leszczynka Kleszczynka. To chodź może jednak jeden, no.
Ale gijacik ja tu widzę.
No zamknij się, nie mów tak.
Jej, zaraz będzie yes, king, yes. No i coś tu śmierdzi chyba.
No kto ci śmierdzi, no? Kto?
No a kto?
No ja.
Rzucę ci przez wentylację flarę UV, to zobaczysz, jak dojść do stacji głównej.
No, ale Sigmy jesteśmy, trzej Sigmy.
Jak to trzej?
Znaczy tylko jeden, tylko dwa. No, tylko jeden, tylko dwa. Adam, pomóż, bo giniemy.
Co gniemy?
Adam, giniemy za chwilę, no. Pomóż!
No spokojnie.
Giniemy w tej chwili.
Tak, zesrałeś się. To taki gościu w gorącej wodzie kąpany jesteś. No gość coś taki poddenerwowany jest, no.
A co się stało? Czemu umarłem? Ale gijacik. <laughs> Co? <laughs>
No idź.
Ciekawe, była flary jednak potrzebuję chwilkę.
<laughs>
No idź, idź.
Już idziesz?
No to idź, ja się jeszcze tutaj muszę podładować. No ale gijacik.
<laughs>
<laughs> Ale czyha.
No czekaj, bo muszę się podładować.
Jak czyhał w pajęczynie. <laughs> Ale gijacik.
No zostaw mnie.
O nie, o nie.
Adam.
<laughs>
Adam. Pokaż tego giatka. Chodź, panie pierwsze, no.
No ja cię podładować muszę.
Adam jest pierwszy zawsze, no przecież.
Wiesz, bo ja mam raka piersi, to wiesz, to ja muszę tym się napromieniować, co nie?
No, mamografię musi zrobić, no.
<laughs> No właśnie. Heal. To jest skillowany gość.
Jestem w środku.
<laughs>
<laughs>
Zastanówcie się, zaraz wrócę.
Ale gijacik.
No ale ty weź się obróć, no.
<laughs> No spoko. Oj, oj, oj.
<laughs> No pokaż go.
Jestem gońcem. Gońcem?
No, dzikim gonem. Tablica jaja. Patrz, Adam, widzisz? Widzisz, Adam? Jesteś.
Jest skill. Jest skill.
No, jest king. Jest king. Coś się chyba nie udało.
No nie, no. No, o, o.
<laughs> Chyba cię coś walło.
Ojej, ojej, ojej. No, skibidi toilet. No, skibidi stolec. Skibidi stolec. <laughs> Nie.
Nyra bardzo stara się być kontrowersyjna. Przynieś mi składniki.
No, fajnie, a jakie ma zaimki?
Zdradzę ci tajemnicę mojego przepisu.
Ksem ksim? Weź już.
Zip, zep, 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 zep.
Zip zap zup, zip zap zap zap.
O.
Potrzebuję też lawendy do
<clears throat>
Byłeś bardzo pomocny, nie jak niektórzy. Proszę, to dla ciebie. Natarłam to ostrą jazdą. Dzięki temu co jakiś czas pobudzisz u siebie zmysł węchu.
No, a mogę pobudzić zmysł bólu u ciebie, aż? No, chciałem tak powiedzieć.
O, zmysł giata.
Nie wiem, co my mamy tutaj robić. Czy nie wiem, jakieś zadanie poboczne, czy główne, czy... No, czy górne.
No ja robię poboczne w tej chwili, tylko że mnie zabili przy ciebie.
Czemu przeze mnie, no?
No bo przez ciebie.
Czemu?
No bo tak, to wszystko twoja wina.
Czemu? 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 Czy czemu? Nie myśl giatem, tylko uchem. Czemu? Czy czemu? Czemu? Czy czemu? Czemu? Czy czemu? Czemu? Czemu?
Broń mi się rozwaliła, nie mogę się ruszyć.
Jak on to przeżył? Co za grubas? Adam, to ty? O!
Dobra, mam. Zaznaczyłem coś.
Czemu to auto wybuchło? Czemu to są... Dobra, tyle, ja stąd lecę.
Ojej.
Nie. Ciapnął mnie, ciapnął mnie.
No, sika, noko, noko, sika. No właśnie.
Ale babunia fajna. No i ją zepchnąłem ze schodów.
Ej, dobra, nie.
A nie? A po co nie? Czemu nie? No jeżowe 2 dosłownie.
Jeżowy Simulator.
Jeżowe 2. No tablica jaja. No, masz ligmę? Liżmę balls. From the pen to the king of the crown.
No i Grzemcy umarł.
No, czemu?
Włócznia i tarcza, Panteon! No i koniec.
No tak. No pante, o. A, gdzie ty już?
A gdzie twój giat uciekł niby?
No gdzie ja jestem? Gdzie mój giat jest? Gdzie? Co mnie chciałeś kopnąć po giacie, no? Zostaw mnie.
Ale giat, ej.
<laughs> No zamknij się, nie mów tak. Ej, zostaw mnie. Czekaj, bo coś...
<laughs> Ej, ale widoki ja miałem tu na dole.
Co ty mówisz? No weź mnie pomacaj, no i tutaj będzie dobrze, no. No weź pomacaj.
Problemy.
Jakie problemy masz? Gdzie ty jesteś? Czemu tam jesteś?
Gdzie mam iść?
Do mnie. Zobacz mapę.
Nie mam czasu, jak mnie gonią, no! Dobra, zginąłem.
To idź do mnie, no.
Bo jeszcze żyję.
Się odwróć. No i jeszcze nie. Ojej, co tam się dzieje? <laughs>
Ej, no z czego się śmiejesz? Pomóż mi!
Czekaj moment. Ja sobie chyba natychmiastową powtórkę włączę. Jak ci mam? O nie, nie, nie! <laughs> Tam.
<laughs>
<laughs> Ojej, coś stało. Ale leży gostek.
Aha, bo na hita jestem ogólnie.
No ale nobem jesteś, dosłownie. Naucz się grać.
<clears throat> Chłopaki mnie gonią. <clears throat> Nie wiem, jak się tam dostać. Chyba już wiem.
Ja nie wiem. Co ja mam zrobić?
Jesteś?
Adam, zacznij.
No jestem.
Zginąłem! Jestem na wejściu! Nie macie tam!
Jak to nie jak jestem? To jest wyścig, nie zadawaj głupich pytań. Wyścig to życie.
Niektórzy powiedzą, że życie to jest hazard, ale hazard jest drugą najważniejszą rzeczą.
A hazard to jest tak naprawdę wyścig.
No tak, no bo...
Wyścig szczęścia.
No... To jest hazard i szczęście jest to samo, a wyścig...
Chodzi parami. O well, well, well.
No.
Kto tu jest?
No tak. To jest.
Ojej, żem spadł.
No chyba spadłeś.
Czemu tu nie ma... A są. A. No i tyle, jesteś zamknięty, gościu.
<laughs> No i o co ci chodzi? No o co ci chodzi?
Musimy go zabić.
Tak chyba go zabiliśmy, tak mi się wydaje.
O to chodzi. To jest
No to jest taką mięsną przynętą, gościu.
Coś ty kurwa za jeden. Podejdź, a cię zajebie. Jebany Will. Lepiej niech spierdala. Jak wrócę, to go rozpierdolę.
Monika jest w ciąży. Dziecko jest twoje.
Aiden. Aiden pierdzi wiatr.
<laughs> No ta. Dawaj mi inhibitor, no. Puść mnie.
No.
Zostaw mnie. To jesteś pędzi wiatr. Esz?
No znajdź Huberta Kabanosa, no. Skibidi toilet, skibidi, skibidi toilet, skibidi toilet, skibidi toilet, skibidi, skibidi toilet, toilet.
Skibidi talerz, skibidi talerz.
Skibidi toilet, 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 skibidi, skibidi. A ty gdzie jesteś niby?
Ja jestem tutaj.
A cię tu nie ma.
Gdzie mnie nie ma, ja się jestem.
Nie macie, kłamiesz mnie. Jesteś kłamcą.
Zobaczyć, że ogarniam.
No właśnie, no co jest? Co jest?
Adam.
Ja ci nie tepnąłem.
Nie w ogóle.
Skąd? Wręcz przeciwnie. To bardzo, bardzo ma duży, ogromny
Chcesz powiedzieć, że ma potencjał?
potencjał. Tak.
Ej, to ja chłopie w 2035.
Ja patrzę, mama Gaziego.
Mama Gaziego, mama Gaziego.
Dobra, ja chyba idę już.
Czekaj, pomóż mi go. Adam, pomóż mi. No chodź, pomóż.
<laughs>
Chodź mi pomóż.
Bij go od tyłu, bij go od tyłu. Pchaj go, pchaj go, pchaj go do światła. Pchaj go do światła. Pchaj go do światła. No, widzisz? Widzisz, mądrzejszy zawsze pomyśli.
Wracaj. Ale ma giata.
Bracie, prosto mnie zwinogronuj.
<laughs> Oj. Nie, dobra, dalej.
Oj, oj, oj.
Adam, pomóż mi.
Czemu?
Mam fajną zabawę.
<laughs> Jaką winogronowanie?
No, tego gościa, bo mam takiego giata tutaj.
<laughs> Tego. Gdzie jesteś?
Ale taka brązowa dupcia jest. Jakby się nie mył nigdy.
Teraz. A myślisz, że się mył? O nie! To jest gostek.
No pomóż mi, Adam, no. Ja mam tu fajnego chłopaka.
Ale to jest gostek, on chce mnie zwinogronować.
No mnie też chce, a ja się nie daję, ja go robię. Nie uciekaj, nie uciekaj, bo cię walnę. Pomóż mi, Adam.
To winonegrowanie? No pomóż i dostałem nowego sierpowego i zdechłem.
No ja też zostałem i żyję jeszcze jakoś. To się tak rzucasz, jak się na szynkę. Skibidi talerz, skibidi, skibidi talerz.
Tojlerz, nie talerz. Tojlerz, a talerz to inna rzecz.
Talerz, chłopie.
Bo tojlerz to jest talerz, na którego srasz, wiesz jak to działa. No wiesz jak to jest, życie nie jest proste. Czasem trzeba robić takie drastyczne rzeczy.
Ale gościu jest furasem chyba, bo się tak skoczył, jakby tam był tym, terianem chyba bardziej.
No co ma skakanie do bycia terianem?
No bo oni tak skaczą jakby do góry tak, wiesz?
<laughs> Oni tak skaczą.
No bo oni uciekają i jakby oni nie mają agro na nas. Pomóż mi, Adam, chodź.
No idę.
Jednak ma, jednak ma. <laughs>
No jednak ćma.
Ćma jednak jest.
Nie pozwól mu uciec, trzeba go zwinogronować.
No nie. Nie, nie dogonimy go już. Bo jednak dogonimy go.
<laughs> On ciebie zwinogronuje szybciej.
<laughs> Nie.
<laughs>
Ja chłopie wychodzę. I tyle.
Jaki koniec?
Koniec.
Winogronowania końca nie ma.
<laughs> Zamknij się.
<laughs> Nie uciekniesz.
Ja uciekam właśnie.
Albo winogronujesz, albo jesteś winogronowany. Tak to wygląda.
<laughs>
Czekają na ciebie inni gracze, a co, będziemy winogronować?
To.
No co no?
Zwinogronujemy cię zaraz.
<laughs> Za chwilę no. Za sekundkę. Już tam będzie. Ciach, ciach i...
Masz lampę UV.
Tam ciach, ciach tam. Jak nie masz, to potem będziesz tego.
Na sucho. Winogrono plus.
<laughs>
No, zdążyłeś się zesrać? No.
Co ty mówisz, chłopaku? Dobra, Adam, koniec. Adam, stop.
Nie winogronujcie mnie.
Stop. <laughs>
Oszczędź mnie! Nie upodabniaj się do tych morderców!
Zamknij się. Powinienem cię zabić.
Zwinogronować.
Gadacie.
Miło było się zwinogronować. <laughs>
Taki czas. No, do zwinogrowania się.
No.
No.
Ja ci, Paweł, wiem, że ojciec cię winogronuje codziennie w dupę, nie?